Mam taką potrzebę, żeby cię zapytać, bo jestem po prostu ciekawy. Ty byłeś szczęśliwym dzieciakiem?
Nie.
Mhm. A co to znaczy?
<clears throat> Jakby... Nie, no zdecydowanie nie byłem szczęśliwy. Dzisiaj jestem szczęśliwy, wtedy nie byłem.
Mhm.
I no co mam powiedzieć, no dużo się działo złych rzeczy. Kiedyś jakby musiałem na wiele rzeczy patrzeć, czego nie powinienem jako młody człowiek, nie powinienem tego doświadczać.
Ale nie chcesz tego powiedzieć, co to było?
Był u mnie w domu alkoholizm i to długo i musiałem z nim żyć, z tym żyć po prostu.
Mhm.
Był to nie, że doświadczałem jakiejś przemocy, broń Boże, w domu czy coś, ale oglądałem po prostu dużo rozpaczy ludzi. Na pewno się gdzieś to odbiło i wiem po prostu, że alkoholizm jest straszną chorobą.
Mhm.
Tym bardziej, że no, wychowywałem się mając to po prostu na co dzień.
Wojewódzki. Kędzierski.